Pinokiu odezwały się prawdziwe uczucia. To znaczy, kiedy przejął się swoim ojcem, płakał i prosił o wybaczenie. Wtedy stał się prawdziwym człowiekiem, z krwi i kości. Bo gdy jesteśmy fałszywi, to tak, jakbyśmy byli z drewna. Słyszycie? Martwy klocek.
Pozwolicie mi wreszcie dokończyć tę pracę?
A, kto rzucił kamień i rozbił szybę? Chcę wiedzieć, kto to zrobił. Komuś mogła stać się krzywda. Dobrze. To znaczy, że mam ukarać wszystkich.
Jesteś pewna?
Mówię ci, że to był on.
Ale Gao nie kłamie. Jeśli on to zrobił, to by się przyznał.
Chyba jednak nie zawsze mówi to, co prawdziwe.
Dlaczego tak mówisz? On jest naszym przyjacielem.
Przyjacielem? Opowiada różne rzeczy o tobie.
O mnie? Na przykład co takiego?
Że jesteś skąpa, bo nigdy nie chcesz komuś kupić ciastka.
Co?
Ja tego nie słyszałam, ale wiem od Ani.
A tak? To ja zaraz do niego zadzwonię.
Po co? Myślisz, że powie ci prawdę?
Masz rację. Już więcej się do niego nie odezwę.
To nieprawda! To nie byłem ja!
Zosia cię widziała.
Ona jest wielką kłamczuchą.
A ty jesteś obrażalski.
Chłopcy, co wy robicie? Przestańcie!
To był on, proszę pani!
Jak to? Jesteście przyjaciółmi i kłócicie się?
Michał już nie jest moim przyjacielem. Michał już nie jest moim przyjacielem. Zrozumieliście?
Gao już nie jest taki jak kiedyś. Stał się złośliwy.
Nie idziesz do klasztoru, żeby się pobawić?
Nie, już mi się nie chce.
Dlaczego ciągle siedzisz w domu? Idź spotkać się z przyjaciółmi.
Ja już nie mam przyjaciół.
Co oni ci zrobili?
Wszyscy kłamią i dlatego już nie chcę chodzić do szkoły.
Powiedzieli coś złego na ciebie?
Tak.
I to, co powiedzieli, nie jest prawdą.
Nie, nie jest.
A więc nie przejmuj się. Zobaczysz, w końcu zrozumieją. Pamiętaj, prawda jest zawsze silniejsza od kłamstwa.
Dzieci, chcę wam pokazać nową zabawę.
Zabawę?
Zabawę w prawdę. Co widzicie?
Ja widzę jakiś wazon.
Jasne, że wazon.
A jak zrobimy tak, widzimy, że wszystko się zmienia.
To prawda, tu są dwie buzie. To ciekawe.
Widzieliście? Trzeba dobrze obserwować rzeczy, bo czasami oczy mogą kłamać. Dopiero serce pozwala rozpoznać prawdę.
Jeśli na przykład ktoś powiedziałby wam, że ten Pinokio może chodzić, to uwierzylibyście?
Jasne, że nie.
Przecież nie jesteśmy tacy głupi.
Patrzcie!
Na pomoc, on się rusza.
Znowu nie patrzyliście uważnie. Wygląda jak pajacyk, ale nim nie jest. To człowiek jak wy.
To Gao!
Nie wolno osądzać tylko po tym, co się widzi. Kiedy zobaczycie, że ktoś ma w kieszeni kamień, to jeszcze nie znaczy, że musiał rozbić szybę. I gdy się słyszy, że ktoś mówi, że coś tam od kogoś usłyszał, to nie jest to samo, co słyszeć na własne uszy.
Ma brat rację. Gao, przepraszam.
Wszyscy chcemy cię przeprosić. W każdym człowieku jest coś, czego nie widać. To serce. No, teraz was zostawiam, bo musicie sobie wyjaśnić wiele rzeczy. W drogę! Och, brakuje benzyny.
Zosia, znasz Gao?
Chodzimy do tej samej klasy.
Wiesz co? On powiedział, że jesteś głupia.
Naprawdę?
Tak. Mój kolega to słyszał.
Nic z tego. Nie uwierzę w to.
Nie? Dlaczego?
Bo Gao jest moim przyjacielem i wiem, że mogę mu zaufać.
Przykazanie dziewiąte. Nie pożądaj żony bliźniego swego. Podaj!
Rzucaj, Michał, rzucaj!
Jeśli trafię, to ten kosz dedykuję Kasi.
Kasia? Kto to jest?
Kasia to jego narzeczona.
To tylko jedna z moich narzeczonych.
Co jest? Zaczynamy grać czy nie?
Przecież Kasia to dziewczyna Kuby.
Nie obchodzi mnie, to będzie moja. Dołączę ją do swojej kolekcji narzeczonych. Tak jak Zosię!
Ja nie jestem twoją narzeczoną!
To dlaczego się zaczerwieniłaś?
Jesteś głupi!
O, to ty masz całą kolekcję narzeczonych.
Kto chce za dużo?
Może stracić wszystko. O!
Nawet całą kolekcję!
Zazdrosna?
Bracie Antoni, a ty masz narzeczoną?
Tylko jedną! I to mi wystarcza! Bo mogę wszystko poświęcić tylko jej! A co do kolekcjonowania, to opowiem wam pewną historię.
Idę do domu, cześć!
Daj spokój, Zosiu, poczekaj.
Pójdziesz do domu pieszo?
Proszę wysiadać. To ostatni przystanek.
Żył pewien bogaty człowiek, który miał kolekcję kotów. Stworzył nawet międzynarodową sieć Interkot, aby mieć dostęp do informacji o najpiękniejszych kotach świata. Otrzymał wiadomość z Chin i już następnego dnia był na miejscu. Oglądał kota, zachwycał się nim, natychmiast go kupował i zabierał ze sobą do domu. Jednak miłość do chińskiego kota nie trwała zbyt długo. Już następnego dnia dowiadywał się o wspaniałym perskim kocie w Argentynie. Szybka podróż i już następny kot był dołączony do kolekcji. I tak mijało życie bogatego człowieka w ogromnym domu, coraz bardziej wypełnionym różnymi kotami. Co pewien czas bogacz musiał odsyłać kilka kotów, bo zwierzęta starzały się, a ciągle przecież przybywały piękniejsze i młodsze. Przez chwilę bogacz czuł ból po stracie tych kotów. Ale szybko się pocieszał myślą o nowym kocie do zdobycia.
Tak, słucham?
Gdzie jest ulica Wiśniowa?
Niestety nie wiem.
Dziękuję.
Hej! Dziewczynko, dlaczego płaczesz? Chodź ze mną.
Na początku każdy kot miał imię. Lecz kiedy było ich już bardzo dużo i zmieniały się bardzo szybko, bogacz zaczął nazywać je numerami. I tak doszedł do kota numer dwa tysiące jeden. Przepięknego kota syjamskiego z niebieskimi oczami, który pochodził z Rosji. Koty bogacza były coraz piękniejsze, a on był coraz bardziej niezadowolony. Brakuje mi czegoś, myślał. Chciałbym takiego kota, jakiego jeszcze nigdy nie miałem. Ale nawet on sam nie wiedział, czego pragnął. Aż pewnego dnia, kiedy przechodził przez biedną dzielnicę miasta, zobaczył kota, jakiego szukał. Był przepiękny, niespotykanej urody, o pręgowanej sierści, zielonych oczach i ruchach pełnych godności. Bogaty człowiek przyglądał mu się długo w całkowitym milczeniu.
O, o.
Ten kot musi być mój!
Szybko, musimy pomóc Zosi!
Co się dzieje, bracie Jurku?
Co się stało?
Musimy iść.
Kiedy dokończy brat opowieść?
Resztę opowiem w piątek wieczorem.
Hej, jestem tutaj! <laughs>
Strach minął?
Mhm.
Dlaczego nie zadzwoniłaś od razu?
Nie chciałam was martwić.
Skarbie, przecież i tak martwimy się o ciebie. Troszczymy się o ciebie od kiedy byłaś... Taka. A nawet wcześniej, nim zdążyłaś się urodzić, już przejmowaliśmy się tobą.
Tato, kiedy poznałeś mamę?
Hmm, zobaczmy. Miałem dwadzieścia pięć lat. Tak, poszedłem z przyjaciółmi na koncert, ona grała tam w orkiestrze.
O! Mhm.
I co zrobiłeś?
Nic. Patrzyłem na nią cały wieczór, a później czekałem przy wyjściu. Podszedłem do niej i powiedziałem, jąkając się, p -p -p proszę pani, tak wspaniale grała pani na oboju.
A, a co ona odpowiedziała?
<laughs> Ja przecież grałam na fagocie.
<laughs> Ale wstyd! I zakochałeś się od razu?
No nie, potrzebowałem trochę czasu. Całe pół godziny.
<laughs> Tato, miałeś wiele narzeczonych?
No, chodziłem z kilkoma dziewczynami, jeszcze trochę je pamiętam.
To dlaczego wybrałeś właśnie mamę?
Dlatego, że z wszystkich kobiet, jakie poznałem, twoja mama była najbliższa memu sercu i ją najbardziej lubiłem. To z nią miałem najwięcej planów, z nią pragnąłem robić wszystko, z nią chciałem mieć małą dziewczynkę, która dziś zgubiła się na ulicy. Wiesz, Zosiu, możesz się zakochać wiele razy, ale znajdziesz w końcu taką osobę, która będzie dla ciebie wyjątkowa, jedyna. Dla mnie to twoja mama. Nigdy jej nie zostawię i nie oddam za nic na świecie.
No i co, dzieciaki, gramy rewanż w kosza?
Nie, najpierw niech brat dokończy opowieść.
No tak, gdzie skończyliśmy?
Bogaty człowiek zobaczył przepięknego kota niespotykanej rasy.
Zaczął wypytywać, do kogo ten kot należy, ale nikt nie wiedział. Dlatego postanowił go śledzić, ale kot się ciągle chował. Bogaty człowiek wszedł wreszcie do jakiegoś walącego się domu. Zapukał do drzwi. Nikt jednak nie odpowiadał, więc wszedł do środka. To pani kot? Zapytał. Dżin jest ze mną od bardzo dawna. Dżin? Pomyślał bogaty człowiek. Jakie głupie imię. Jak już będzie mój, to mu je zmienię. Będzie moim dwutysięcznym drugim numerem. Proszę pani, jestem bardzo zajęty i nie mam czasu do stracenia. Dlatego przejdę szybko do sprawy. Chcę kupić pani kota. Myślę, że milion wystarczy. Słyszałeś, Dżinie? Jesteś wart milion. Trzy miliony! Żaden kot nie może kosztować więcej! Nigdy nie oddam mojego Dżina. To może... Nie sprzedam nawet za pięćdziesiąt milionów. Dżin zawsze żył tutaj. Widziałam, jak się urodził i rósł. Za te pieniądze będzie pani mogła naprawić sobie dom i kupić nowe ubrania. Ale ja nie chcę innego kota. Chcę jedynie Dżina. Ja też chcę tego kota! Powiedział bogaty człowiek i chciał wyrwać kota staruszce. Och, kocisko! Podrapałeś mnie! Zostaw mnie! Daję sto milionów! Krzyczał bogaty człowiek już za drzwiami. Ale staruszka zamknęła drzwi na zamek i usiadła przy kominku z kotem na kolanach.
Piękna historia.
Piękna.
Przepiękna.
Jak myślicie, co jest lepsze? Mieć kolekcję wszystkich najpiękniejszych kotów świata, czy tylko jednego ukochanego, o którego można się troszczyć?
Wolę mieć tylko Merlina, bo jest najpiękniejszy ze wszystkich.
Pamiętajcie, kolekcjoner rzadko bywa zadowolony, bo zawsze znajdzie coś, czego jeszcze nie ma.
A ludzi nie wolno kolekcjonować. Wybrać tę jedyną osobę na świecie pomaga prawdziwa miłość. Tak jak miłość waszej mamy i waszego taty, którzy wybrali siebie na całe życie. Przykazanie dziesiąte. Ani żadnej rzeczy, która jego jest.
Teraz moja kolej.
Podoba ci się?
Jest fajna.
Chłopcy, chcecie zniszczyć podłogę?
Mamo, dopiero zaczęliśmy się bawić.
Nie możecie pobawić się w coś innego?
Dobra, pokażę Hakimowi moje najnowsze roboty. Popatrz na tego.
Mogę spróbować?
Dostałem go z Japonii. U nas jeszcze takich nie ma.
Twój pokój jest fajny. Ja bym wcale stąd nie wychodził.
Cześć, Gao!
Cześć!
Uważaj. Pomóc ci?
Nie, tato, sam to zrobię.
Co tam niesiesz?
To piękny chiński wazon z dynastii Ming. O, no.
Nie przejmuj się. Może bardziej przydadzą się rzeczy, które mam tutaj.
To są ubrania, bracie Antoni.
Dziękuję. Na pewno dużo dzieci ucieszy się z waszej pomocy.
A jak przebiega zbiórka?
Dość dobrze.
Idzie Hakim.
A gdzie twoje paczki?
Nie mam.
Dlaczego nic nie przyniosłeś?
Muszę jeszcze skończyć pakowanie.
Masz czas! Zostały nam jeszcze dwa tygodnie. Idziemy?
Fajna kurtka, nowa?
Nie, mam ją od dwóch lat. Lubię ją, bo jest bardzo ciepła.
Dobra wiadomość. Przyjeżdża ciocia. Pomożesz mi przygotować łóżko?
Ale dlaczego śpi zawsze u mnie?
Bo masz duży pokój. Nie chcesz chyba, żeby ciocia spała w ogrodzie.
Uff, chciałbym wreszcie mieć święty spokój.
Hakim, co ci się dzieje?
Mamo, dlaczego mamy takie małe mieszkanie?
A cóż to? Przecież jeszcze wczoraj mówiłeś, że mamy taki duży i piękny dom.
Nie, wcale nie jest piękny. To Michał ma naprawdę fajny dom. Ma ogromny taras, na którym można grać w koszykówkę. Ma też basen, a jego pokój jest taki...
Jest większy od twojego, no i co z tego?
Ja też chcę mieć takie zabawki jak on.
Przecież masz ich tyle, że już się tu nie mieszczą.
Ale one są już bardzo stare i byle jakie.
O, dobrze, że je masz. Nie wszystkie dzieci mają tyle szczęścia.
Byle jakie, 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 byle jakie, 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 jakie.
Chciałbym, chciałbym...
Hakim, Hakim, kolacja.
A, idę już, idę.
Hakim, chciałbym wiedzieć, o czym myślisz.
O niczym. Dlaczego brat kazał mi tutaj przyjść?
Od kilku dni jesteś bardzo rozdrażniony. Przygotowujemy przecież pomoc dla potrzebujących dzieci. Nie możemy kłócić się między sobą.
Ja już nie chcę nikomu pomagać. Wszyscy się mnie czepiają.
A czy ty się ich nie czepiasz?
Michał ciągle czegoś chce.
Ma również wiele rzeczy, które ci się podobają. Chodź, przejdziemy się. W tych pokojach śpią zakonnicy.
Są mniejsze od mojego pokoju.
Tu odpoczywamy i spędzamy wolny czas. Tutaj uczymy się i modlimy.
Tu nie ma telewizora.
Jeśli o to chodzi, to nie mamy też kuchenki mikrofalowej. Nie mamy wielu innych rzeczy, można się bez nich obejść.
A co je brat Jurek?
Dzisiaj mamy trochę chleba i dobrą zupę jarzynową.
O, jaka smaczna.
Kiedy masz mało rzeczy, to wszystko staje się lepsze. No właśnie, czy chciałbyś iść ze mną na zakupy?
Bracie Antoni, dokąd idziemy?
Jak to dokąd? Do supermarketu.
Do supermarketu? To przecież w inną stronę.
Ten jest najlepszy, bo niczego tam nie brakuje i wszystko jest za darmo.
Za darmo?
Popatrz na to pole pokryte śniegiem. Co widzisz?
Widzę pole pokryte śniegiem.
Źle patrzysz, popatrz lepiej. Czy nie widzisz wielkiej białej pierzyny, która daje ciepło wszystkim roślinom?
Haha, rzeczywiście.
Czy nie widzisz, że pod tą pierzyną już coś zaczyna rosnąć? To na razie małe kiełki, które kiedyś staną się łodygą, potem kłosami, a na koniec zamienią się w chleb dla ciebie.
Są też pączki, z których powstaną kwiaty.
No właśnie, pełne kolorów i wspaniałych zapachów. <laughs> Jesteśmy bogaci, bo Pan Bóg dał nam za darmo wszystko, czego potrzebujemy. Nasze prawdziwe bogactwo to nie jakaś nowa zabawka, ale ludzie, nasi przyjaciele, ci, którzy nas kochają.
Byłem niedobry dla mojej mamy. Ona tak dużo dla mnie robi.
Pomóż mi, musimy znaleźć coś dla brata Jurka.
Co takiego?
O właśnie, chyba coś znalazłem.
Jaki piękny, jak jakaś rzeźba.
Hakim, przyjdziesz jutro do mnie? Pogramy sobie.
Pewnie.
Dlaczego masz taką minę?
A gdzie jest boisko do kosza?
Jakie boisko?
No na tarasie.
Nigdy go tam nie było.
A gdzie się podziały twoje gry?
Są przecież tutaj.
A gdzie jest super telewizor?
Tato zdecydował, że go nie kupimy, bo jest za drogi.
Ale był tutaj. A w tym miejscu był basen.
Daj spokój, Hakim! Siadaj! Zagrajmy lepiej w tę nową grę, której nauczył mnie tata. Nazywa się szachy.
Wersja polska Voiceland Wrocław. Reżyseria Miłogost Reczek. Kierownik produkcji Piotr Krzykwa. Realizacja nagrań Jarosław Czernichowski, Robert Maniak, Maciej Ziółkowski. Przygotowanie piosenek Piotr Dziubek. Wystąpili Beata Rakowska, Aldona Struzik, Joanna Pierzak, Małgorzata Korbecka, Edyta Skarżyńska, Adam Cywka, Marian Czerski, Igor Kujawski, Paweł Okoński, Miłogost Reczek.